O cudownym połowie ryb Szymon Piotr pada do stóp Jezusa, pada na kolana i mówi odejdź ode mnie Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. Doświadczenie łaski zawsze powala na ziemię. Zadajemy sobie pytania, kim ja jestem Panie Boże, że dla mnie czynisz takie rzeczy. To też modlitwa Dawida, którą możemy przeczytać w 17 rozdziale pierwszej księgi Kronik. Dawid, król, mieszka w pałacu i chce zbudować dom dla Pana, bo arka przymierza znajduje się pod namiotem. A Pan Bóg mu odpowiada: Nie, nie, to nie Ty zbudujesz mi dom, to ja zbuduję Tobie dom i utwierdzę go na wieki. Yy, nikt nie prześcignie Pana Boga w dawaniu, nikt nie prześcignie Pana Boga w łaskawości, w błogosławieństwie na przyszłość. Kiedy doświadczamy tej łaski, to wiemy, że jesteśmy w stanie gotowi, że jesteśmy gotowi zostawić wszystko, bo nic nie może równać się z tym, co daje nam Pan Bóg. W Psalmie 63 jest takie wezwanie: Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić, sławić cię będą moje wargi. To słowo zachęca nas do tego, żebyśmy dzisiaj przyjrzeli się naszemu życiu i tym momentom łaski. Co Pan Bóg dla nas zdziałał, co nam podarował, co nam uczynił? I niech może naszą dzisiaj odpowiedzią będzie po prostu dziękczynienie. Nie możemy się odpłacić w żaden sposób za to, co otrzymaliśmy, ale możemy Boga uwielbiać i Mu dziękować.